Yo. Yo, wchodzę, mam zajebisty desant, jesteś debilem do kwadratu, to twierdzenie Talesa. Dobra, i właśnie stary mam testerę, wpierdalam się tu na te bity jak Arystoteles. Pamięć przegrywa z kamieniem, jesteś idiotą, zawsze tutaj sobie pojadę, spoko. I kurwa, to jest ten jebany terror w rapsach, twój stan umysłu to jest kurwa mezokracja. Yo, a jak ty kurwa jesteś konstruktor, jak ty byś kurwa nawet nie rozkminił duplo, ja pierdolę. I to jest czas.
Dobra, dobra, patrzcie, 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 patrzcie. Yo, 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 uwaga, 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 wow, wow, wow. Yo, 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 yo. Matematyka? Ten typ to ciota. On i skill? Asymptota. Dobra, wbijam dalej. Sobie tak tu kleję, no bo kiedy wchodzę, ten typ jest tylko tu gejem. Dobra, matematyka, teraz jadę cię pusto. Jesteś jak cyrkel, bo się szmato kręcisz w kółko. Dobra, wbijam dalej. Jestem kurwa szybki, matematyka, mam tu najlepsze linijki. I sobie wpadam teraz, ten typ to pizda. Jestem jak cyrkel, bo się na scenę wbijam. Dobra, lecę sobie dalej okrutnie i kiedy wchodzę teraz, kurwa jadę te trudnie.
Raz, dwa, trzy. Jo, trudna jest podobno matematyka. Na szesnastkach poznajcie mój poziom skilla. Siemantero, witam was, moi mili. Właśnie żeście swoją walkę stoczyli, co z tego? Nie jest wstydem wracać z tarczą. Co innego na tarczy, moje ziomki, idźcie nara, do widzenia. Teraz tylko ja wam powiem, właśnie z wami wygrałem, bo mam ja wtedy freestyle w głowie. I co teraz powiesz? Jesteś konstruktor, o stary, przy mnie jesteś jak jebane próchno. To po lewej stronie widać tutaj stoi. Ja pierdolę, ziomek, musisz jeszcze się wychować trochę, bo no, bo nie wiesz, co znaczy być idiotą. Spytaj się swojego starego, dlaczego zrobił cię ciotą. Zmiana!
Ciśniesz po rodzinę, jadę z tematem, twoja stara maksywę Iker Casillas, bo puściła szmatę. I to jest konkret rap, zawsze jadę tutaj dobrze, brat. Yo, co to są za rapy, niedojebany karzeł i roszpunka po chemioterapii. Ja pier... Co mi dali za ekipę, teraz zajebiście tu pocisnę z bitem. Yo, i kurwa stary, tutaj jadę, mam flavor, jebany Elvis Presley z anemią dostanie w pierdol. Dobra.
Yo, i zawsze stary wchodzę, to jest moja, to jest Toczek rola. Macie kurwa króla piwnicy i króla rock'n'rolla.
Wo, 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 dobra, wpadam. Ziomeczku, kurwa, jakie duplo. Twoja pana mi zwaliła konia dupą. Czaisz to, kiedy sobie tak to kminię i czuję. No bo kiedy wchodzę zawsze co tu dobrze rozwiązuję. I to jest tak, wpadam, twierdzenie talerza. Ten lamus rozkminił twierdzenie talerza. Dobra, wpadam, ziomeczku, jestem niezły i kiedy wchodzę zawsze, kurwa, jestem pierwszy i to jest tak, sobie wpadam i Iglesias i sobie wpadam teraz, kurwa, i przestań i to jest tak, sobie wpadam. Mam te bragi i wszyscy teraz dajcie mi tutaj, kurwa, oklaski.
Ta, ta. Raz, dwa, trzy i... Stary, mówisz do mnie Elvis Presley? Spójrz na swoją fryzurę lepiej. Chcesz dostać pierdol najlepiej. Dobrze trafiłeś, bo walczysz z kaskaderem, elo. Co teraz powiesz? Mówisz coś o mojej matce? Nie zrozumiałem tego właśnie. Może popraw dykcję i spól taki styl? Stary, tak naprawdę zamykam ci ryj się Mantero. Witam ciebie, królu piwnicy, tak naprawdę tylko na ten poziom możesz w życiu liczyć. Co cię spotka, witam ciebie. Chcesz walczyć na poziomów betonu, więc leż na glebie. Hello.
Koniec! Mikrofonie! Chyba wiadomo, chyba wiadomo. Je, je, je. Toczek, konstruktor, Orzech, Orzech, konstruktor, Toczek, co na to jury? Toczek raz. Toczek dwa. I kto był trzecim ronem? O. Toczek trzy! Toczek wygrywa tę walkę! My tymczasem robimy przerwę na siusiu piwko, papieroska, papieroska, siusiu piwko, mikrofon zostaje.